Atak, ale Wybrzeże jest ostrzegane o grze pasywnej. Wróbel Jachlewski znakomicie się obrócił. Mateusz Jachlewski, piękna, dynamiczna akcja. Jest bramka gracza zwanego po prostu Siwym. Krysiak, zgubili piłkę. Papaj tym razem sporo kozłowania w kontrze, ale Papaj zakończy akcję. Trafia kapitan Wybrzeża Gdańsk, pierwsze prowadzenie gości. W poprzednim sezonie występował w lidze hiszpańskiej, ale grał także w innych krajach na świecie i w Europie. Sulej! Trafnej gospodarzy. Zaręba. Dobrze, Chmieliński do pustej. Artur Chmieliński wie, że jego zespół potrzebuje szybkich bramek, łatwych bramek. I trafia golkiper przez cały plac. O, ho, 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 ho! Odpowiedział Mateusz Jachlewski, ależ piękna bramka.